Dupsko pryska do kibla tym dupskiem.
Kto to jest?
Ty.
Nie no, przyjrzyj się. Czekaj. Ci powiększę. Kto to może być?
Nie wiem.
Pani Lo Go.
Logopeda.
No.
Dupsko pryska do kibla dupskiem, dupsko pryska do kibla kubskiem. Dupsko pryska do kibla dupskiem, dupsko pryska. Dupsko pryska do kibla tym dupskiem.
Kto to jest?
Ty.
Nie no, przyjrzyj się. Czekaj. Ci powiększę. Kto to może być?
Nie wiem.
Pani Lo Go.
Logopeda.
No.
Dupsko pryska do kibla dupskiem, dupsko pryska do kibla kubskiem. Dupsko pryska do kibla dupskiem, dupsko pryska. Dupsko pryska do kibla tym dupskiem.
Kto to jest?
Ty.
Nie no, przyjrzyj się. Czekaj. Ci powiększę. Kto to może być?
Nie wiem.
Pani Lo Go.
Logopeda.
No.
Dupsko pryska do kibla dupskiem, dupsko pryska do kibla kubskiem. Dupsko pryska do kibla dupskiem.